Niedawno jadłem, więc wymiotuję. Posluj się. Jedziecie z nimi na wycieczkę do zoo? Posiadaj. Siadaj, świński sobie. A Widzic nie daje mi usiąść na kolanach. To mnie boli. Nie chcę takich वंश दीदारा जगरा वंश ग्रामे दीदारता है Zwierzęta połykają przedmioty. W efekcie mogą zachorować, a nawet znieść. Zwierzęta w zoo są zamknięte w klatkach. Dostają jeść tylko raz dziennie, a to za mało. Idzie do nas słoń, pewnie jest głodny. Ludzie rzucają im plastikowe torebki. Zwierzęta myślą, że to coś do jedzenia. Jedzą to, a potem chorują. Złożyłeś dwa filmy, to dobrze Ale zamiast zdjęć wyszły plamy To niedobrze Dlaczego? Robiłeś je w nocy, prawda? Powinieneś wiedzieć, że w nocy nie da się robić zdjęć bez flesza Zupełnie zapomniałem Co oni robią? Wiozą nieboszczyka na cmentarz Kiedy ty umrzesz, ja też cię tam wywiozę A akurat ty umrzesz przede mną. Nieprawda. Kiedyś otworzyłam aparat i cały film się prześwietlił, więc teraz już nie otwieram. Ona robi bardzo dobre zdjęcia na ulicy, jak nikt inny, jest bardzo odważna. Ludzie na ulicy nie pozwalają się fotografować, ale jej się to udaje. Jak mało komu w klasie. Ludzie się złoszczą, kiedy robi się zdjęcia na ulicy. Nie, na mnie się nie złoszczą. Jedna dziewczyna była zła, krzyczała Po co mi zrobiłaś zdjęcie? Podarła je i kazała mi oddać negatyw. Powiedziałam, negatywu nie dostaniesz. I poszła sobie. Jej prababka, babka i matka są prostytutkami, ale żyją w lepszych warunkach. To rodzina bramińska, wyższa kasta. Puża ma co jeść, jest, jest dobrze ubrana. Nie jest biedna, ale czeka ją prostytucja. Głopie ptaszyską. Zawsze jest taka grzeczna? Grzeczna, gdzie tam? Nie słucha mnie. Mama oszukuje. Zapytaj babcie. Boże, wciąż jest tyle do zrobienia, a ja już tracę głos, bolą mnie ręce. Pudża jest bardzo miła. Kiedy coś je, zawsze się podzieli z innymi. Nawet nie trzeba jej prosić. Kiedyś poszedłem do niej i widziałem, jak jej tata bije mamę. Zapytałem o to Pudżę. Powiedziała, że jej mama nie chciała dać tacie pieniędzy na picie, więc ją zbił. Chciałbym zabrać stąd budżet. Kiedy dorośnie, na pewno skończy na ulicy. Będzie musiała sprzedawać narkotyki i wyciągać od ludzi pieniądze. To moje zdjęcie, zrobione moim aparatem. Wiem, ale to jeszcze nie znaczy, że Ty je zrobiłeś. Kompozycja to odpowiednie wpasowanie obiektów w ramkę zdjęcia. To są bardzo dobre kompozycje. Wszystko tu widać. Na tym zdjęciu jest mnóstwo informacji na pierwszym planie i w tle. Piękne zdjęcie. Suchitra, opowiedz nam o swoim zdjęciu. To siostra mojej koleżanki. Kiedyś rozwieszała pranie na tarasie i poprosiła, żebym jej zrobiła zdjęcie. No to jej zrobiłam. Matka Sushitry nie żyje. Jej ciotka chce ją wysłać do Bombaju, do pracy w branży. Rozmawiała o tym ze mną wiele razy. Prosiła, żebym nikomu nie mówił. Wiem, że jej rodzina zmusza ją do tego. Wszystkie dziewczyny w jej domu pracują w branży. Dlatego ona rzadko wychodzi z domu. Ciotka Sucitry, chce ją wysłać na ulicę, żeby zarabiała dla niej pieniądze. Widzisz jakieś wyjście z tej sytuacji? Zdjęcia zrobione przez Suchitrę. Jedną z tych dziewczynek wydano za mąż w wieku 11 lat, drugą, 14-latkę, zmuszono do prostytucji. Przychodzą do mnie na lekcje. Bez wykształcenia nie mają żadnych szans. Ale czy uda mi się znaleźć dobrą szkołę, która przyjmie dzieci prostytutek?